Komuna, jak było tysiąclecie chrztu Polski, niekoniecznie chciała robić obchody, ale ludzie przyszli, tak jak my dzisiaj. Dziękuję!
Co dzisiaj mamy za święto?
Tysiąclecie koronacji Polski i 500-lecie chodu pruskiego.
A pamięta pani, który król był koronowany?
Bolesław Chrobry.
Bardzo dobrze. Proszę nam jeszcze powiedzieć, dlaczego...
Jezu, stresuję się teraz.
No jedno, dlaczego to było ważne dla nas, dla Polaków?
No bo Polska istnieje. Jesteśmy niepodlegli, suwerenni jeszcze. Zobaczymy, ile to potrwa. Czy to tysiąclecie... No, czy to tysiąclecie się na tym nie skończy?
To nie jest święto, to jest rocznica.
To jest rocznica?
Tysiącletnia rocznica koronacji Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski.
Mhm. Dlaczego to było ważne?
Bo to była legalizacja państwa polskiego na arenie międzynarodowej.
Taka okazja jest raz na 1000 lat i raz na 500 lat, co szczególnie boli co niektórych, którzy składali 500 lat temu hołd pruski oczywiście.
Wawa info.
Dzisiaj jest tysiąclecie koronowania, przepraszam, Bolesława Prusa? Nie, Chrobrego, przepraszam. Chrobrego.
Bolesław, nie, nie szkodzi, ale to ważne było wydarzenie.
Ważne.
A w którym to roku było?
W 1025.
Jakie mamy dzisiaj święto?
Ja nie wiem, jakie dzisiaj święto. Właśnie my nie wiemy, co tu się dzisiaj dzieje.
Na plakatach jest, że tysiąclecie koronacji.
Bolesława Chrobrego.
Tak.
1000 lat było, tak, w 1025 roku był koronowany.
To było ważne?
Ważne to było.
A dlaczego?
Dlatego, że to umocniło naszą pozycję na arenie międzynarodowej. To jest pierwszy król Polski ukoronowany.
A kto go koronował?
A czy symbolicznie, czy nie symbolicznie? No bo symbolicznie to cesarz Otton III. Natomiast niesymbolicznie, no to biskup, papież.
To czy wiecie, co tu się dzisiaj dzieje?
Nie.
Nie mam pojęcia.
A jak myślicie?
Jakiś marsz pewnie, nie?
No mówią, że tysiąclecia chrztu polskiego. Wiecie, kiedy był chrzest Polski?
966.
966. A koronacja?
No tak, no. O, trudne się trafiło.
Bolesława Chrobrego?
1013? Nie wiem.
No jeżeli tysiąclecie, to łatwo policzyć, nie?
To 1025.
1025, dobrze. I kto kogo koronował, słuchajcie?
No Chrobry na pewno był koronowany. Nie wiem, papież może? Nie wiem, kto go koronował. Nie mam pojęcia. Ja bym się podpiął tutaj. Podpiąłem się do tej odpowiedzi.
Co dzisiaj za święto mamy?
No, tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego i 500-lecie hołdu pruskiego.
I dlaczego to jest ważne?
No ważne to jest dlatego, że Polska w tym czasie no była potęgą, no tak to możemy nazwać, że byliśmy poważnym mocarstwem, skoro król pruski Albert Hohenzollern Pokłonił się przed polskim królem, więc no, oby takie czasy kiedyś wróciły, że będziemy mocarstwem.
Co tu się dzisiaj dzieje?
Dobre pytanie.
Ale nie wiecie?
Nie. Nie.
Dzisiaj świętujemy tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego.
Ale pan jest z grup rekonstrukcyjnych, tak?
Nie, nie jestem z grupy Tak, to jest polski strój narodowy.
Nie, po prostu taki strój? Po dziadku?
Tysiąclecie ukoronowania Chrobrego i 500-lecie hołdu pruskiego.
Dobrze. Dlaczego to były ważne daty?
Ponieważ no, Chrobry jest pierwszym królem polskim, a hołd pruski nie wiem.
Mamy poprosimy.
Dlaczego była ważna koronacja?
Tak.
Myślę, że Polska wstąpiła do państw, które się liczyły w Europie, a poza tym no, zaczęło się państwo polskie, jakaś kontynuacja tego przez no, na razie 1000 lat, mam nadzieję, że dłużej. A hołd pruski? No, nie powiem, no, utrwalił jakąś pozycję Polski. No nie został wykorzystany tak, jakbyśmy chcieli, ale pokazał, że Polska jest ważna i że też no, może pokazać, że swoją siłę, prawda?
Tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego i 500-lecie hołdu pruskiego.
To były ważne wydarzenia?
Oczywiście.
Dlaczego?
Ważne osiągnięcia polskiej historii i Polski na przestrzeni wieków.
Tysiąclecie koronowania króla Chrobrego Bolesława.
Króla Chrobrego.
Tak.
I świętujecie to co roku, czy dzisiaj pierwszy raz? Czy raz na 1000 lat? Jak?
Co roku się staramy.
A widzę, że pan jest jak w Stanach Zjednoczonych. Ma czapkę kandydata, którego pan popiera.
Wie pan, dużo ludzi ma czapki.
Co pan sądzi o tym tysiącleciu? Co nam to dało?
Jak co nam to dało?
No co nam dała korona Chrobrego?
Proszę pana, to jest też 500-lecie hołdu pruskiego, że padli przed nami Niemcy na kolana, gdzie my teraz ich uwielbiamy, jeździmy do nich pracować za kurde grosze. Jak to. Także no, z historii bardzo dużo.
Tak, a myśli pan, że te czasy wrócą?
Wrócić absolutnie nie wrócą. Już tak się historia nie powtarza. Historia lubi się powtórzyć, ale tak to się nie powtarza.
Dziękuję bardzo. No, what's the day today for Poles?
Yeah, we asked, it's the day of the king of the Poland, like we understood.
That's correct. But please let us know. Do you know how long ago it was? How long ago did it happen?
1922, something of 40.
No.
Something, no? Earlier?
Well, it was 1,000 years ago.
Dumna szlachta XVII wieku. Natomiast co do miejsca wschodnia Ruś, przed nami jest Plac, na którym 7 kwietnia 1861 roku rozegrała się pokojowa bitwa, gdzie zastrzelono.